Jakie są wszystkie modele Rolls Royce'a? Obecnie marka ma w swojej ofercie sześć głównych modeli, a każdy kolejny jest coraz droższy i bardziej ekskluzywny. Pierwszy to Ghost, najbardziej podstawowy Rolls Royce, choć i tak kosztuje więcej niż większość super samochodów. Jest nieco mniejszy i bardziej sportowy niż reszta gamy, zaprojektowany dla osób, które chcą poczuć luksus Rolls Royce'a, ale w formie praktycznej limuzyny do jazdy na co dzień. Następnie mamy Cullinana, czyli ultraluksusowego S U V-a. To połączenie zdolności terenowych z wnętrzem przypominającym prywatny odrzutowiec. Idealny wybór dla tych, którzy chcą podróżować wszędzie, nie rezygnując z komfortu. Kolejny model to Wraith, dwudrzwiowe Gran Turismo z potężnym silnikiem V dwanaście, skupione bardziej na osiągach i wrażeniach z jazdy. Na jego bazie powstał Dawn, czyli kabriolet stworzony do stylowej jazdy pod gołym niebem. Dalej mamy Spectre, pierwszy w pełni elektryczny model Rolls Royce'a. Łączy ciszę, płynność i majestatyczną obecność charakterystyczną dla marki, ale wyznacza kierunek na przyszłość dzięki napędowi elektrycznemu. Na samym szczycie znajduje się Phantom, flagowiec Rolls Royce'a, największy, najbardziej luksusowy i najbardziej konfigurowalny samochód w ofercie. To kwintesencja luksusu i prestiżu, a jednocześnie najdroższy model w całej gamie.